Znajdujemy się na tak zwanym gościńcu w lesie pod wsią Wola Solecka, który od kilkuset lat służył okolicznym mieszkańcom, ale również handlarzom z wielu regionów Polski, którzy właśnie tędy transportowali swoje towary. Natomiast dzisiaj przyjrzymy się innym, trochę bliższym nam wydarzeniom, które miały miejsce w okolicy, właśnie tutaj w rejonie wsi Wola Solecka oraz bezpośrednio tego lasu, ponieważ nadal skrywa on tragiczne wspomnienia przeszłości, które są widoczne w wielu pozostałościach wojennych. Zapraszam. Dużej wielkości ziemianka, która służyła artylerzystom, ponieważ tutaj właśnie w miejscu, gdzie się znajduje, nocowali, przebywali na co dzień niemieccy żołnierze z oddziałów artyleryjskich. Artylerii, która na pobliskim tutaj polu, między, w okolicy wsi Kolonia Wola Solecka, posiadali swoje pozycje, gdzie działa miały za zadanie wspierać broniących się Niemców na przyczółku puławskim i osłaniać ich przed nadchodzącą ofensywą Armii Czerwonej. Takie ziemianki, ta akurat ma, jest dosyć pokaźnych rozmiarów. Tego typu ziemianki miały postać wykopanych w ziemi dołów dużej wielkości, pokrytych belami, które dawały co prawda niewielką osłonę przed bezpośrednim ostrzałem artyleryjskim, natomiast jak najbardziej chroniły przed odłamkami i dlatego żołnierze, kiedy nie musieli walczyć, kiedy nie musieli obsługiwać dział, spędzali w nich czas. Za chwilę pokażemy pole, na którym znajdowały się według rosyjskich map niemieckie działa. W oddali za mną wieś Kolonia Wola Solecka. Na tych polach według sowieckich map znajdowały się stanowiska niemieckiej ciężkiej oraz średniej artylerii, które stanowiły zaplecze ogniowe frontu, który znajduje się niecałe kilka kilometrów dalej w rejonie wsi Chodcza. To właśnie tutaj niemieccy artylerzyści spędzali noc w tym lesie, w tych ziemiankach, które Państwu pokazałem. Natomiast to tutaj znajdowały się ich pozycje ogniowe. Okoliczni mieszkańcy często nazywają tego typu doły leśne bunkrami, ponieważ miały postać bunkrów, rzeczywiście takich wykopanych dużych dołów ziemnych, pokrytych belami. Często po wojnie e, mieszkańcy rozbierali te bunkry, ponieważ często znajdowało się tam dużo przedmiotów potrzebnych do codziennego funkcjonowania. Nie tylko bel drewna, od razu już pociętych, ale też drut kolczasty, wiele takich e, przedmiotów codziennego nawet użytku, no bo przecież żołnierze jakoś spędzali tutaj czas. Tutaj akurat znajdują się duże kawałki Duże kawałki metalu. Ciężko powiedzieć, co to w sumie jest. Często w tego typu ziemiankach znajdujemy pozostałości po piecykach, piecykach okopowych. Tutaj kolejne kawałki, najpewniej śmieci, aczkolwiek trudno wykluczyć, że są to pozostałości po bytności tutaj niemieckich żołnierzy. Myli się jednak ten, kto sądzi, że ziemianki wojskowe, które pokazałem, które służyły chociażby artylerzystom, ale też wszelkiego rodzaju okopy, bunkry, stanowiska ogniowe, również i artyleryjskie, wykonali sami żołnierze. W ogromnej większości wykopali je sami mieszkańcy okolicznych wsi, których Niemcy zmuszali do niewolniczej pracy, na początku doprowadzając ich na linię frontu, która właśnie powstawała nad Wisłą z mieszkań. Natomiast potem zaczęła budować obozy. Obozy takie powstały chociażby w Woli Soleckiej, na terenie, gdzie obecnie znajduje się szkoła, oraz w przedmieściu dalszym, również na terenie dzisiejszej szkoły. Taki obóz najczęściej miał formę paru stodół, które były otoczone drutem kolczastym, których pilnowali zdegenerowani niemieccy żołnierze, ponieważ większość musiała walczyć na froncie. Znamy ogromną ilość przypadków, kiedy takich ludzi, chociażby z Woli Soleckiej, prowadzono w rejon Chodczy, gdzie mieli kopać okopy już na przyczółku. Już trwały tam walki, już Sowieci prowadzili ostrzał, oczywiście strzelali do wszystkiego, co się rusza po drugiej stronie, natomiast Niemcy siedzieli w ziemiankach i kazali mieszkańcom kopać. Oczywiście każda próba ucieczki kończyła się strzałem w głowę. I wielu również tak, taki los spotkał. Wielu również zginęło od ostrzału sowieckich żołnierzy. Nierzadko bywało tak, że Niemcy nie wyważali otwartych drzwi. Podczas dobudowy właśnie takich ziemianek wykorzystywali rozbite chłopskie chałupy. Rozbite, niekoniecznie zniszczone. Często oznaczało to to, że mieszkaniec takiej właśnie chałupy musiał ją roz-, samemu rozłożyć i bale właśnie z budowy takiego domu Niemcom dostarczyć. Nierzadko również zbudować schronienie swoim oprawcom. Ciężko jest oszacować liczbę ofiar niewolniczej pracy przy kopaniu fortyfikacji ziemnych na terenie Przyczółka Puławskiego, ale również rejonów Chodczy i Woli Soleckiej także. Możemy jedynie wnioskować na podstawie zeznań, które były sporządzane chociażby w Lipsku nad Wisłą, w Sądzie Grodzkim po wojnie, w których zeznawali okoliczni mieszkańcy, ofiary takich obozów. Najpewniej przez cały okres poprzedzający tutaj działania wojenne poległo od kilkudziesięciu do nawet ponad stu osób. Wielu z nich zostało rozstrzelanych, zastrzelonych podczas prób ucieczki przez wartowników. Natomiast krwawe żniwo zbierało również choroby. Stłaczano ludzi, nawet kilkuset ludzi na obszarze takiej chociażby szkoły jak w Woli, miało miejsce na przykład w Woli Soleckiej, i szerzyły się tam ciężkie choroby jak dezynteria, które doprowadzały do masowej śmierci. Nie trzeba również mówić, że racje żywnościowe wydawane robotnikom, którzy musieli często cały dzień wykonywać ciężką pracę, były głodowe. I również wiele osób zmarło z głodu. Jednak to nie o wojskowych pozostałościach toczonej wojny chciałbym Państwu dzisiaj opowiedzieć. Las pod wsią Wola Solecka był również miejscem schronienia wielu set mieszkańców okolicznych wsi, którzy właśnie na zboczach i na, tej, na tym wzgórzu w lesie wykopali dziesiątki ziemianek mieszkalnych, które miały ich chronić przed nieprzyjacielskim ostrzałem. Schronienie w tym lesie znalazło około kilkuset mieszkańców okolicznych wsi, którzy spędzili tutaj wiele, wiele tygodni. Chociaż dzisiaj pogoda nie rozpieszcza, siąpi deszcz, to nie możemy mówić o tym, że warunki pogodowe czy nasze mieszkalne są w jakiś sposób niedogodne. Zima tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy trwały tutaj najcięższe walki, a, a później w czterdziestym piątym roku, kiedy ruszyła ofensywa, była jedną z cięższych w historii. I proszę sobie wyobrazić, że właśnie w takim dużej wielkości dole, pokrytym belami, często z piecykiem, ludzie musieli codziennie walczyć o przeżycie, o jedzenie. Większość upraw była rekwirowana przez wojsko na potrzeby armii. Miejscowi ludzie musieli sobie jakoś radzić. Trudno to sobie dzisiaj wyobrazić, natomiast warunki, jakim przyszło tutaj mieszkańcom tego lasu stawiać czoła, są dzisiaj wręcz niewyobrażalne. Tak wyglądało wnętrze schronienia, które nazywa się potocznie ziemianką. Tutaj mamy wejście, następnie dużej wielkości ziemny dół. Oczywiście jest to tylko pozostałość, ponieważ na przestrzeni lat jej głębokość się zmniejszyła, ale łatwo możemy sobie w ten sposób wyobrazić, co musieli przeżywać jej mieszkańcy. Tutaj znajduje się kolejna ziemianka, tam w oddali również kolejna. Takich ziemianek w lesie pod Wolą Solecką znajdują się dziesiątki. Miejscowa ludność szukała schronienia nie tylko właśnie w lesie pod wsią Wola Solecka. Analogiczne obozowisko możemy znaleźć również we wsi Katarzynów, na, również na wzgórzach, na których zachowało się około kilkudziesięciu ziemianek, które wykopali okoliczni mieszkańcy.
tuż przed nadchodzącym frontem. Wielu mieszkańców chociażby Chodczy było wysiada-, wysiedlanych w rejony Kazanowa, na zachód, Ciepielowa, natomiast wielu nie zdążyło albo nie chciało opuszczać swojego miejsca zamieszkania i szukało schronienia właśnie w lasach. Wstrząsającą historię opowiedział mi jeden z mieszkańców Lipska o właśnie wydarzeniach, które miały miejsce podczas wykonywania prac fortyfikacyjnych dla Niemców. Otóż osiemnastoletni chłopak, mieszkaniec rejonu właśnie Woli Soleckiej, podczas wykonywania prac na rzecz Niemców, kopania okopów, uciekł. Po prostu ze strachu przed nie tylko rosyjskim ostrzałem, ale również przed wycieńczeniem, po prostu uciekł do swojego rodzinnego domu we wsi Nowe Pole. Niemcy tropili go i znaleźli. Został zastrzelony na polu podczas próby ucieczki. I też o tym warto pamiętać, ponieważ prace fortyfikacyjne wykonywali nie tylko mężczyźni w pełni sił, ale nawet kobiety oraz młodociani mężczyźni w wieku nawet szesnastu, siedemnastu, osiemnastu lat. Niemcy po prostu do prac fortyfikacyjnych zaciągali każdego i każdego, kto próbował z takich pracy zrezygnować, czekała śmierć. Las pod Wolą Solecką, duży las pod Wolą Solecką był miejscem schronienia dla wielu oddziałów partyzanckich oraz grup bojowych, również sowieckiej partyzantki i współpracującą z nią Gwardią Ludową. Jeden z takich oddziałów, dowodzony przez Tumanina Airapytowicza, zbiegłego z obozu jeńckiego oficera Armii Czerwonej, który dowodził oddziałem Gwardii Ludowej imienia Dionizego Czachowskiego, znalazł schronienie w tym lesie po jedną z większych swoich akcji, czyli rozbiciem obozu Bałdyńcu na wyspie Chałupki, o której opowiadałem w poprzednim, jednym z poprzednich materiałów. Wielu e, żołnierzy batalionów chłopskich, z racji tego, że gościniec tutaj prowadzi do Świesielic, również znajdowało tutaj schronienie przed poszukującymi ich żandarmami niemieckimi, którzy często prowadzili pacyfikację i mordy na miejscowej ludności cywilnej. Niemcy również interesowali się tym lasem pod miejscowością Skrzekówka, która osadą leśną, która znajduje się w środkowej części tego lasu. Znajdowały się również niemieckie stanowiska artyleryjskie. Po wsi Skrzekówka obecnie nie ma śladu, znajdują się tam składowiska śmieci, ale na wzgórzach okolicznych nadal zachowały się stanowiska artyleryjskie, pozostałości po stanowiskach artyleryjskich, które no dzisiaj można zwiedzić, zobaczyć, jak wyglądały i chociaż po części wyobrazić sobie, jak wyglądało właśnie życie takich żołnierzy, którzy tutaj prowadzili walki zbrojne. Nasze lasy są niemymi świadkami wydarzeń z przeszłości, nierzadko tragicznych. Mam nadzieję, że dzisiejszym odcinkiem zainteresowałem Państwa właśnie historią, że nawet Taki leśny dół może być świadectwem ludzkich tragedii. Zapraszam do obejrzenia moich poprzednich produkcji oraz do dołączenia do facebookowej grupy Historia Lipska i okolic, na której lokalni pasjonaci historii dzielą się swoimi odkryciami, również zdjęciami i świadectwami przeszłości. Nie możemy pozwolić, żeby pamięć o tych wydarzeniach została zapomniana.